Do końca trzeciego kwartału mamy szansę zaszczepić wszystkich Polaków, którzy tego chcą, powiedział w piątkowym wywiadzie dla Dziennika Gazety Prawnej Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, zaznaczając, że rozważane jest uruchomienie rejestracji dla wszystkich w maju. Jak powiedział, rząd coraz bardziej skłania się ku temu, by zrezygnować z zapisów do Narodowego Programu Szczepień. Po zakończeniu etapu pierwszego, najprawdopodobniej w maju, będzie rozważane uruchomienie rejestracji dla wszystkich zainteresowanych szczepieniem. Zdaniem ekspertów byłby to dobry krok. Ale my chcielibyśmy się zastanowić teraz nad kwestią odpowiedzialności liderów biznesu za to, co dzieje się w kraju w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Naszym gościem będzie dr Wojciech Karczewski, ekspert zarządzania w SWPS. Witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Zacznę od takiego stwierdzenia, że jest mnóstwo, jeśli nie większość liderów biznesu, którzy wierzą, że COVID jest zagrożeniem i starają się zrobić co w ich mocy, by to zagrożenie zredukować. Ale jednocześnie mam takie przeświadczenie i znam szereg osób deklarujących przywiązanie do danych i doświadczenie biznesowe i na bardzo prominentnych stanowiskach, które tak do końca to bardziej postrzegają sytuację w kategoriach utrudnienia budzącego zniecierpliwienie niż takiego poczucia, że to od nas zależy, czy te kolejne ograniczenia będą musiały wchodzić, czy nie. Jak pan sądzi, co kieruje tymi, którzy zaprzeczają?
Przede wszystkim musimy pamiętać, że liderzy mają ogromny wpływ na to, jak zachowują się inne osoby w organizacji. Warto, aby o tym pamiętali. Warto, aby zachowywali się odpowiedzialnie, bo przykład idzie z góry, a jeżeli ten przykład jest zły, to często definiuje złe zachowania w organizacji. I nie tylko ważne jest to, co ci liderzy mówią, co wysyłają w mailach, w komunikatach w organizacji, ale ważne jest to, jak oni się zachowują, bo często możemy zaobserwować to, że co innego liderzy mówią, a w inny sposób się zachowują.
Chce pan powiedzieć, że jak się zajrzy na to najwyższe piętro w biurowcu, to okazuje się, że tam rzeczywistość jest diametralnie inna niż na tych niższych piętrach?
I tutaj właśnie też chciałbym powiedzieć dodatkową rzecz, bo mówiąc o liderach, mam na myśli nie tylko prezesów, nie tylko te osoby najwyżej w organizacji, ale również tutaj mam na myśli menadżerów średniego szczebla, bo menadżerowie średniego szczebla są pewnego rodzaju przekaźnikiem pomiędzy tym, co mówią te osoby najwyżej w organizacji jakie one wyznają wartości i przekazują to osobom na niższym szczeblu organizacji. A tych jest najwięcej. I jeżeli na przykład ci menadżerowie mają, nie wiem, nie taki jak powiedzmy proponują lekarze, stosunek do maseczek, do dystansu społecznego, czy do szczepień, tak? Jeżeli mówią, zaprzeczają tej pandemii, to trudno sobie wyobrazić, że osoby w organizacji będą myśleć inaczej. Na przykład, podam przykład, tak? Powiedzmy, mamy spotkanie, w którym uczestniczy lider ze swoimi pracownikami i on nie ma maseczki. No to ciężko oczekiwać, że ci pracownicy też będą mieli tą maseczkę na tym spotkaniu, no bo pierwsza taka myśl przychodzi. No jeżeli on nie nosi tej maseczki, to dlaczego ja mam nosić tą maseczkę, tak? Ale
No właśnie, ale panie doktorze, ale dochodzimy do pewnej kluczowej kwestii. Jeśli on się nie boi, to dlaczego ja mam się bać? Jeśli jego ryzyko nie dotyczy, to dlaczego miałoby mnie dotyczyć? Jeśli nie dotyczy jego i mnie, to może w ogóle to ryzyko jest wątpliwe. I po co ten cały lockdown, który utrudnia nam życie i każe nam zajmować się naszymi dziećmi zamiast, żeby robiły to poczciwe przedszkolanki? Ale ci, którzy nie wierzą, dlaczego oni w to nie wierzą? Czy to po prostu jest tak, że katastrofę samolotu przeżywamy, bo ona nas nie dotyczy i nie utrudnia nam życia i możemy spokojnie współczuć, ale kiedy spadają dwa samoloty dziennie, ale to wpływa na nasze życie, no to automatycznie po prostu chcemy to wyeliminować. Jaki jest ten mechanizm, żebyśmy umieli sobie z nim poradzić?
jeżeli chodzi o COVID, to tutaj mamy pewnego rodzaju do czynienia z upowszednieniem tej informacji. Media już od ponad roku, w zasadzie cały czas, od rana do wieczora, bombardują nas informacjami o koronawirusie. I na początku...
No bo to podstawowy składnik naszej rzeczywistości ostatnio.
Dokładnie, dokładnie. Ale jeżeli rozmawiamy o mechanizmach psychologicznych, na początku społeczeństwo bardzo oczywiście przejmowało się koronawirusem, ale w pewnym momencie to stało się naszą codziennością. Nie tyle codziennością, którą akceptujemy, ale codziennością, do której już jesteśmy przyzwyczajeni. Druga sprawa. Jeżeli chodzi, wiemy, że wydaje nam się, że jesteśmy w stanie się uchronić przed tym koronawirusem, że są właśnie te maseczki, że jest dystans społeczny, że umiemy ograniczać ryzyko zachorowania na tego koronawirusa. Oczywiście nie mówię tutaj o osobach, które są na pierwszym froncie walki z koronawirusem, no bo tutaj ryzyko jest już wpisane w ten zawód. Niestety oni nie mają takiego komfortu, tak? Ale i ostatnia rzecz. Mamy do czynienia też ponownie z mediami. Oprócz informacji o zakażonych, dostajemy codziennie informacje o tym, ile osób wyzdrowiało.
Tak? Czyli mamy świadomość,
I to budzi płoną nadzieję.
tak, znaczy mamy świadomość, że jest uchronność, możemy się uchronić przed tym zagrożeniem. A jeżeli chodzi o ten samolot, o którym przed chwilą pan powiedział. Samolot od wielu lat jest podawany jako najbezpieczniejszy.
5 sekund. Nie zdążymy rozwinąć tego wątku, panie doktorze, ale mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jeszcze o tym podyskutować, choć pewnie byłoby lepiej tej okazji już nie mieć.
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję.
Dr Wojciech Karczewski, ekspert zarządzania SWPS. Dziękuję serdecznie.
Dla nas bardzo dziękuję.